Z mojej perspektywy to tu się wydarzyło bardzo dużo rzeczy, ale każda z tych rzeczy była bardzo indywidualna dla każdej z tych osób. To jest proces wewnętrzny, który się odbywa stopniowo i stopniowo uwalniane zostają emocje. Proces początkowo zaczyna się od tego, że Krystian wprowadza nas w stan kontaktu z własnym ciałem, z rytmem własnego serca. Ten ruch nas wycisza, uwalnia emocje, uwalnia wszelkie blokady, uwalnia strach, uwalnia napięcie, uwalnia ciało. Tym płynniej i łatwiej wejść nam w proces malarski. Ten proces malarski natomiast, gdy już zaczynamy mieć kontakt z farbą, z płótnem, z narzędziami, pozwala nam uwolnić emocje, które mamy w ciele i w ogóle w sobie. Płótno jest świetnym materiałem do tego, żeby te emocje wyrzucić, żeby je też zobaczyć, żeby się przyjrzeć im, ponieważ jak zaczynamy malować, nie myśląc o tym, czy to jest dobre, złe, ładne czy brzydkie, tylko wylewamy farbę na płótno. Zaczynamy używać różnych narzędzi i te emocje wyrzucać na płótno.
Często jest tak, że to płótno może wiele przyjąć, więc jakby podczas malowania to płótno zmienia się wielokrotnie i powstaje kilka obrazów na jednym płótnie, warstwowo. Jakby można też zedrzeć jedną warstwę i nałożyć kolejną. Jakby i w tym procesie, który się odbywa i emocje, które na to płótno się przelewają, można je zaobserwować poprzez to, co na tym płótnie jest. I na koniec często te płótna są taką, jak już wyrzucisz te wszystkie emocje, to często są taką taflą spokoju. Każdy proces i każde te płótno każdej osoby jest inne. Tu nie ma mowy o spójności, żeby stworzyć piękną, spójną wystawę podobnych prac, bo tu nie o tym mówimy. Mówimy o tym, żeby pozwolić sobie wyrzucić z siebie wszystkie emocje. I każdy z tych obrazów jest inny. To nie podlega w ogóle ocenie ani porównywaniu, co jest lepsze, gorsze, ładne, brzydkie. Nie, bo to nie o to chodzi. Tu nie chodzi w tym procesie o to, żeby to było jakieś i żeby się wpasowało w jakieś ramy, tylko chodzi o to, żeby to było na ten moment takie. Na ten moment jest takie, a nie inne i inne być nie mogło, bo to był ten moment. To teraz potrzebowało się wyrazić, to potrzebowało się wylać, potrzebowało się przelać, uwolnić, puścić i zaakceptować to, że to takie właśnie na ten moment takie było.